Na podstawie danych zarejestrowanych na umowach i zdefiniowanych harmonogramów generowane są planowane do wykonania zlecenia. Wybierając pozycję umowy, zakres dat, otrzymujemy listę wszystkich zaplanowanych odbiorów dla danej pozycji umowy. Wyświetlając listę dla wszystkich zdefiniowanych w systemie klientów, otrzymujemy planowaną do wykonania trasę dla wybranego samochodu i daty. Na podstawie tych zleceń możemy wygenerować trasówkę. Po wygenerowaniu trasa pojawia się na liście tras. Lista tras składa się z takich informacji jak unikalny identyfikator trasy, status, czy zlecenie jest zatwierdzone, czy wydrukowane, daty trasówki, informacje o samochodzie, zużyciu paliwa, przebiegu oraz wadze wyładunku. Korzystając z mechanizmów filtrowania, możemy w bardzo szybki sposób odpowiedzieć na przykład na pytanie o sumarycznej wadze wyładunku dla danego samochodu w wybranym zakresie czasu. Trasę oczywiście możemy wydrukować. Trasa domyślnie sortowana jest według pola z oznaczeniem kwadrat. Po wydrukowaniu trasa zmienia status na wydrukowaną. Teraz inny operator biura obsługi klienta, dodając zlecenie na tą samą datę, i przydzielając go do samochodu otrzyma informację, że na dany dzień dla danego samochodu została już wydrukowana trasówka. Trasę możemy zatwierdzić. Po uzupełnieniu informacji o ilości odebranych pojemników musimy podać takie informacje jak waga sypania lub dodatkowe jak kierowca, pomocnik, numer rejestracyjny, przebieg, zużycie paliwa. Po zaktualizowaniu trasa otrzymuje status zrealizowana. W module do obsługi śmieciarek mamy również informację o protokołach podstawienia stworzonych do pozycji umowy, protokołach odbioru. Mamy możliwość ich zatwierdzania. Mamy również możliwość szybkiego sprawdzenia podczas dodawania nowej pozycji umowy, jaki samochód powinien być dobrany oraz w jakim dniu tygodnia powinien być realizowany odbiór. System przeszukuje wszystkie pozycje umów i wygenerowanych harmonogramów dla wybranej ulicy. Teraz, korzystając z mechanizmu filtrowania i grupowania, możemy wybrać rodzaj pojemnika, pogrupować po samochodzie i otrzymujemy informację, że najlepszym będzie samochód o numerze bocznym S pięć. Patrząc na dzień tygodnia, najlepszym będzie piątek. W module do obsługi tras mamy też możliwość seryjnej zmiany cykli. Wyświetlając listę wszystkich zdefiniowanych w systemie pozycji umów, możemy seryjnie zmieniać takie informacje jak ilość, kwadrat, czyli pole, według którego drukowana jest trasa, samochód i dzień tygodnia.
Z modułu do obsługi tras możemy również wyeksportować dane zgodne z formatem programu GOMIK o informacji zawartych umowach, zakończonych i przedłużonych.